Ja mam DP. O! O kurde.
O kurde.
Ej, mogę wentować?
O kurde, jak ty...
Ej, co jest?
Czy Mikołaj!
To to! To to!
Grunt!
Co jest?
To to!
Co ty robisz? Co? Jaka ta gra... O! Co jest?
No co jest?
Co jest? Co ty mi zrobiłeś?
Ej.
Co ty...
O, czemu ja mam tak... Ej, jaki ja mam...
Czemu ja latam? Zepsułeś mnie.
Aport.
Szmato! Gdzie jesteś tym dzieckiem?
Aport.
O, dziecko tu biega! Ej, ty kurde!
To! To to! To to!
Aport.
To to!
Dobra, wjazd, wjazd!
To to!
Wego! Rzuć ty!
Dobra. O kurde.
Wracaj tym, kurde!
No i dobra!
Co to jest? Zawału dostałem.
Ty komputer jaki gamingowy! Idź ty mi tym! <laughs> Co to?
Ja zawału dostałem, człowieku.
Idźmy tym!
Znowu zawału dostałem.
Tu jestem! Tata!
Gdzie jest to dziecko?
Tata, jestem czarnuchem!
Czemu ty go <laughs> wyciągnąłeś z tego?
Boom, bitch! Get out the way! Get out the way!
Szmato ty! Wait.
Tata, jeżdżę na lowriderze!
O!
Lowrider!
Pomocy z tą grą! Co to?
Lowrider!
Ej, zepsuło się. Co ty robisz?
Nada!
O kurde. Co jest? Ej, co jest?
No czemu mnie ciągnie gdzieś?
Jestem w ścianie! Jestem w ścianie!
Nada!
Ej, czemu ja formę... Co?
Nada!
Pomocy! Nie mogę wyjść! O!
Nada!
Ej, wódkę wypiłem!
Dobra.
Szmato!
Ej, co ja robię? O!
Pakuj się do miski.
Palam! Dobra.
Dobra.
Ej, umieram! Co jest? Co jest?
Ej, co jest? Zemdlałem! O ty, dawaj mi ty!
Co sobie? Oj, wpadłem pod mapę.
Zostań. Zjadłem bana.
Dobra. Dobra, tutaj... Kurde!
Ej, bo nam znów ucieka!
A dada, kurde!
Szmato ty!
Boom. O ty kurde! Boom, bitch! O, pływam! Uuu, nie umiem pływać!
To się utop.
No i niech się topi.
O nie! Pomocy!
Łap to, łap to! O kurde. Łap to, łap to!
Co się dzieje ze mną?
A to nie ty!
Co się dzieje?
Gdzie on jest?
Ej, patrz!
Co się dzieje ze mną?
Tara! O! Niam.
Po jak chłopie lecę.
Niam. Niam. Tata, bo ja zjadłem szkło chyba.
Ja się chłopie w korkociąg zamieniam, a nie.
Tata.
O kurde.
Tata, bo ja szkło zjadłem.
O, podnieś go. Iść ty kurde.
Tata, ja tu jestem.
Weź, kurde. O, czy
No co,
Tata.
wypieprzyłem, to jest.
o, no co mnie? O, co?
Tata.
Jest chłop.
Tata.
Co ty mi robisz?
Tata, tutaj.
Przestań, przestań mnie karatekować.
Tata.
Weź, weź. Czekaj.
O, tata.
Nigdzie nie idziesz, śmieciu.
Tata. Tata, bo ja zjadłem
No zostaw
Pieprzam go,
szkło.
mnie, kiedy ja go próbuję wrzucić, no!
napieprzam go. Napieprzam go.
Tata, tata, czemu mnie bijesz?
No szmato, ty głupia!
Kurde.
Tata, weź mnie.
Wziąłem cię.
Co jest? Ja tam.
No ja...
<laughs> Co ja robię?
Esa, esa! Dostajesz w pysk! Dziecka!
Uj, tu ty synem!
Weź, kurde.
Cię kurde ble... Ła! No <laughs> przestań bić tym! Dobra, idziemy, synu. Idziemy. Co tu się zdarzyło?
Tata.
Co czemu ty z telewizorem biegasz?
Mogę rzeczy zamówić.
Czemu ja nic zrobić nie mogę? Co ja robię?
Tata, ty jesteś gejem.
Chodź tu, kurde, śmieciu cię. Posuń.
Kurde, mam... O, ta shit!
Halo?
Zjadłem coś, tata!
O.
Tata! O, złapał mnie!
Ty szmato.
Gdzie on jest?
O ty szmato!
Żartowałem.
Kurde, no nie mieszczę się w drzwiach. Ła!
Tata!
Się pieprzyłem.
Ja... Co ty robisz?
Tata, jadę! Jadę!
To ja jadę.
Tata, jadę!
Ła!
Tata! Tata! Tata, jak to się jeda? Tata!
Jak wysiąść z tego?
Halo! Tata, co ty mi rzecz zrobił?
Szmato.
Zjadłem kluczyki.
Co?
Kurde!
Co? Co tu się dzieje?
Tata... Uciekam.
Jak wyjść z tego auta? A tak wyjść. Szmato! Czemu ja z tego gnata nie mogę Ała! No i mnie zepsułeś!
Wentem, wentem, wentem.
Synu chłopie, ty kurde!
Nie! Dobrze!
Ła!
Air conditioner! No nie!
Nigdzie nie idziesz ty. Do pralki go!
Zostaw mnie!
Ła! Wsadź go do pralki!
Czemu ja zjadłem, kurde, Iron Penta, kurde?
Nie! Cześć, tata! O!
Do pralki go wsadź!
Nie! Opa! Paralizator, paralizator, tata! Tata, dawaj to!
Pralki śmieciu.
Tata, dawaj to!
Jak włącza się tą
Nie!
Weź, kurde, śmieciu.
pierwszoosobówkę?
Bierz go, bierz go!
Bierz go, bierz go, bierz go!
Kurde, bierzemy go. Oła! Oła!
Tata, tata!
Bierz go, bierz go!
Co ty kurde, chodź tu!
Szmato! No ty szmato!
Chodź tu! Odwziął mnie!
Ej, <laughs> nakarmiłem go paralizatorem! Co jest? Co się dzieje? Czemu ja deski jem?
Jakim cudem ja jeszcze żyję?
Oła!
Idziemy, bachorze.
No synu, ty kurde! No w drzewo się zamieniłem!
Synu, szmaty.
Tata!
No nie, miskę!
Wypieprzyłem, co jest?
Miskę mogę zjeść! Wpierdzielam ją! No posuń się tym synem!
Gdzie on jest?
Co? Jakim cudem on żyje?
O nie, zauważyli mnie!
Szmato ty!
Gdzie?
No chodź tu się, kurde, nie będziesz się w tym krył!
To jest? Pomocy!
Czemu ja synem rzucić nie mogę?
Pomocy! Ja pierdzielę!
Klucz! Co to za klucz był? Biorę ten klucz!
Nie.
Ła!
Jadę, jadę! O nie, nie jadę! Zjadłem klucz, zjadłem klucz!
Nakarmiłem cię czymś!
Zjadłem klucz!
Pomocy!
Zjadłem klucz!
Jestem opętany!
Co on robi?
O kurde! Jestem pod mapą, pod ziemią! Co jest? Tata!
Ej, czemu jestem mały?
Tata, jada!
Mały! Ej, zmieniłem team, jestem mały.
Tata!
No kurde.
Czemu on chodzi jak dziecko?
Tata! Tata!
Cześć, czemu jesteś? Też jest mały. Ła!
Co to jest?
Co się dzieje? Znowu mnie tepa wszędzie, no co jest?
O, pod mapą pływa!
A ja szkło.
Tata!
Gdzie jesteś tu synem?
Czemu to jest takie małe?
Tata mnie nie widzi.
Jak się wyrzuca rzeczy? Nie wiem, wpierdzielam jakiś kawałek. <laughs> Czemu ty tu jesteś?
Zjadam krzesło.
Czemu ty tu...
Jadę z kosiarką i liczę na cuda.
Zjadam krzesło. Ty, ale zielony już się robię. Ej, zżygałem się.
Tata mnie nie widzi.
<laughs> Rzuciłem w ciebie jeżyceniu. Ty co jest?
Tata!
Łapaj ten talerz. <laughs>
Już się kurwa.
Tata!
No <laughs> czemu ja drzewo wpieprzam?
Tata, gdzie ty jesteś?
Serce mi stanęło. Nie tylko te.
Ja zjadłem szkło.
No nie mogę, bo się kurde.
Oła.
No co się dzieje, no?
O kurde.
O, witam, witam pana.
Czekaj.
Cześć, cześć.
Synu! Syn!
Jaki my... Chłop, kurde! Chodź sam, chodź!
Jaki syn!
Cholera!
Szmato!
Kurde! Co ja zrobiłem?
Ej, siłownia tu jest!
Nakarmiłem go.
O, chłopie.
No jest, jest. Gdzie on jest?
Iś, iś.
Jestem u ciebie?
Tak. Ej, kurde, jak się z tego wychodzi?
Zjadłem.
Ała!
Wypieprz.
Czemu ja Dawid napisał? Big Daddy.
O, i śmieciu.
Szmato.
Chodź tu, bierz go, bierz go.
Nie idziesz tutaj, szmat. O!
Ja człowieku idę robić te...
<laughs> Spadłem.
Klatę.
O! Co się dzieje ze mną?
O!
Ty!
O, kurde.
Co? Co? Co?
Nakładajcie mi, nakładajcie mi! Śmieciu!
Co?
Ja tu pakuję, śmieciu!
Nałóż, nałóż!
Nakładaj mi!
Wypieprzaj tym, czemu ja dzieckiem nie mogę rzucić, no!
Dobra, pa.
<laughs> Na jedną rękę.
Pyk.
Śmieciu!
No ty! No czemu mu to zabierasz? No okalaj mu to!
Mierdoty, tak to się robi.
Na jedną rękę pakuję! No i dobra, lecę teraz. Iś! Iś!
Kurde, puste sobie nałożyłeś, debilu.
Iś! Iś! Czemu ty masz taki pysk krzywy? Ej, śmieciu! No nie, przestań ćwiczyć! Głowę mam w stodole! Szmato! Idziesz... Ło!
Śmieciu, kurde.
Chodź tu. Łap go, łap go!
No nie mogę machać do niego mogę!
Do wenta, do wenta! Jak się do wenta wchodzi?
No szmato, będę strzelał, będę strzelał!
Nie da się. Co on mi zrobił?
No <laughs> i poszedł ćwiczyć!
Co jest? Kurde!
Co to się dzieje? Wchodzisz tu ze mną! O nie!
Co jest, co jest?
<laughs> Auto mnie przejechało! Ej, bo on na dachu jest walony, a nie tu jest! Śmieciu ty!
Nie ma mnie tu!
Gdzie on jest?
Ej, rzeczywiście można coś kupić. Kupuję.
Jak?
Order. Nie widzę nic przez mój ten.
Gdzie on jest?
Przyjechało!
Co kupiłeś?
Szmato. Nie wiem, co kupiłem. Tabletki chyba. Wow. Ale my to... No i kurde! Ej, gdzie jest syn?
Co to jest?
Gdzie jest syn?
No nie wiem.
No ci to.
Oła! Co się dzieje ze mną? Co się ze mną dzieje?
Biję go, biję go, biję go! Kurde, nie ciebie! Odejdź stąd!
Ej, bo no nie! Wsadziłem mu do gęby, kurde, gnata i go zeżarł!
No łap go!
A w kartonie się... Co ty w baseball?
Mocy!
Co ty w baseball? W baseballa grasz?
Odejdź!
Gdzie? Gdzie jest syn?
Co się ze mną dzieje?
Co się dzieje?
Jak mam wstać?
Jak mam się Walczę o życie!
Gdzie ten mały skurczysyn jest?
Staj go! Czemu ty go bijesz?
Dawaj go! Bigo, bigo, bigo!
Co to jest? Ty dartem!
Dobrze, dobrze, dobrze! Co się dzieje?
O kurde, z dartem cię walnąłem! Co się ze mną dzieje? Ja jakiś Halloween włączyłem.
Żyję, żyję, żyję! Ale nie mam mojego kija. O, mogę wstać, mogę wstać, wstałem! Stary wstał, stary wstał!
Szmato! <laughs> Szmato, nie będziesz mi tu... Kurde, bleć!
Kurde!
Szmato!
Puść mnie stąd!
Dobrze, dobrze, dobrze.
My chyba syna ratować mieliśmy, a nie napieprzać.
Wyszedł na zewnątrz, wyszedł na zewnątrz,
No.
Szmato ty!
powtarzam, wyszedł na zewnątrz!
O.
Łapię go, łapię go!
Okej.
Szmato ty!
Łapię go!
Nie wyjdziesz!
Łap! Łapię go, złapałem, złapałem! Mam tego, wywalam go, wywalam go! Powtarzam, do basenu, do basenu! Powtarzam!
Lecę do was! Lecę do was! Gdzie on jest? O ty szmato!
Tutaj, debil!
Szmato ty! Kurde! Bledziu ty!
No i ty wyleciałeś!
Szmato ty!
Bigo, bigo, bigo! Dobrze, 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 dobrze!
No gdzie my tu, kurde? W baseballa gramy! Podaj mi!
Rzuciłem na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz!
Ej, ile to? Ej, to są te rzeczy, które kupiłem, to jest milion mydeł! Oła!
Dawaj go! Uciekaj, uciekaj kosiarką!
A to mnie przyjechał. Czemu on na kapibarze leci?
Uciekaj! Mam go, mam go, mam go!
No już nie.
Czemu kapibara jest zgnieciona?
Łap go, łap go, łap go!
Ty szmato cię zara!
Łap go!
Tyś ty, kurde! No nie, no i krzesło zjadłem zamiast ciebie!
Co to ja robię?
Goń za tym!
Ja jakiś predator włączam.
Ła! Generator molekuł! O, auto go
Dobrze, dobrze! Gdzie on jest?
Co to jest? Czemu to jest tygrys? Ten dinozaur! Niedźwiedź!
Nie. O tu! O kurde, niedźwiedź! I poleci.
Oj, biegnie za mną! Biegnie za mną! Weź go! Synu! O!
Dziecko się spaliło! Zeżarłem go.
Latam! Ja latam!
Boże, ile mydła!
Gdzie?
Jem wszystko. Jem wszystko.
Zakopię! Gdzie jest syn? Gdzie jest syn? Ej, dinozaur się bije z autem!
Mam go, mam go, mam go! Daję mu mydło, daję mu mydło! Wpierdziela mydło!
Ała!
Zryj to, zryj to!
Nasrałeś mi na pysk!
<laughs> Ty mi też! Ej, już się chcę spuścić w kiblu! Spuścić się w kiblu chcę! Ej, ucieka, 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 ucieka!
Ała!
Biorę go, biorę go, biorę go, biorę go!
Szmato! Bierz go, bierz go, bierz go!
Bierz go, bierz go!
Co jest?
Wchodzę, wchodzę!
Czemu to wszystko wpieprzać można?
Wszedłem!
Jak to się wchodzi?
Dobra, on uciekł, uciekł, uciekł gdzieś.
Gdzie on jest?
Uciekł na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz.
Gdzie na zewnątrz? Oła! No nie no, znowu się bije o życie.
Tutaj chyba. Pierdzielam ten stół. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś tym synem?
Mały... Mam go, mam go, mam go!
Ty <laughs> mały ty. Chodź tu, kurde.
Mam go, mam go! Gdzie on, kurde, na strych wchodzi? Wchodzę tu!
Ała! Z nokaut!
Wygraliśmy, wygraliśmy!
Jest!
Wygraliście.
Esa, esa, esa!